Siema, jakiś czas temu zamówiłem na AliExpress zestaw słuchawkowy na Bluetooth do kasku. Jest to odpowiednik interkomu. Wiadomo, nie zawsze wszyscy mają taki sam model interkomu i nie można się połączyć, dlatego tu można połączyć się przez Bluetooth i zadzwonić lub wykonać konferencję. I można rozmawiać z kilkoma osobami naraz. Zamówiłem to z wysyłką z Polski, czekałem około 4 czy 5 dni, jakoś tak. Wiem, że długo zwlekali z wysyłką. Dobra, zobaczmy, co jest w środku. No co tutaj mamy? Włącznik, następna piosenka, poprzednia piosenka, mikrofon. Wejście do ładowania jest osobno oraz na jednej ze słuchawek jest przełącznik, który podobno automatycznie będzie odbierał nam połączenia telefoniczne. Kabelek do ładowania, zwykły, standardowy na mikro USB. Słuchawki z mikrofonem. Ciekawe, czy będą naładowane. Kabel jest dość długi. I tutaj jest, tutaj podłączamy ładowarkę. A i na tej słuchawce jest przełącznik do automatycznego odbierania połączeń. Tylko nie wiem, w której pozycji on musi być, ale to zaraz sprawdzę. Montaż jest dość prosty. Wklejamy to w kasku. No jedyny minus tego jest taki, że zawsze musimy ładować z całym kaskiem, ponieważ uchwyt mamy tutaj, czy uchwyt wtyczkę. Sprawdźmy, czy jest naładowane. Świeci. Czy to widzicie? Spróbuję się połączyć i zobaczę, czy działa, czy jak słychać. Słychać dość dobrze. Piosenkę można zmieniać przyciskiem plus następna minus poprzednia. Dobra, zamontuję to teraz w kasku LS2. Dałem za to coś około 40 zł. Nie wiem, wszystkie linki będą w opisie filmu, także można sprawdzać. Zamontuję to w takim kasku. Kask ma już w środku przygotowane miejsce pod słuchawki do interkomu. Jest to miejsce w środku. Montaż nie powinien zająć zbyt dużo czasu. Najpierw najlepiej sobie przykleić te rzepy wewnątrz.
I później tylko przyczepić słuchawki. Słuchawki są niestety dość grube, także w niektórych modelach kasku będzie trzeba wyżłobić trochę w tym steropianie lub w tej wyściółce. Tak już wygląda zamontowany zestaw słuchawkowy. No niestety również było kilka problemów. Trzeba było delikatnie lutownicą wypalić tam w środku dziurki, żeby to się zmieściło. I mikrofon jest na razie w tym miejscu, ale docelowo myślę, że będzie puszczony troszkę inaczej. Dobra, dzięki. Cześć.